Jak przyjdzie jedzenie, to pokażę Wam, jak nawigować osobę niewidomą odnośnie tego, co ma na talerzu. Niewidomi czy słabowidzący mogą nie chcieć wychodzić do restauracji, bo jest im głupio, że nie wiedzą, co gdzie mają na talerzu, jak coś zjeść, czy może się pobrudzą. Ale nie tyczy się tylko restauracji, ale też odwiedziny w gościach, może u dalszej rodziny, gdzie nie są tak zaznajomieni z naszą sytuacją i tak dalej. Jest na to prosty sposób. Warto powiedzieć, co gdzie znajduje się na talerzu. I nie w taki sposób, że bierzemy jego rękę i pokazujemy, tu masz kotlet, bo tutaj to nam nic nie mówi. Ziemniaki, no tu też nam nic nie mówi. Możemy uprzeć się na podawaniu tego w systemie godzinowym. Czyli tłumaczymy, że ziemniaki są na godzinie 12, kotlecik jest na godzinę 3, a kapustka na godzinie 9. Ja zabieram się do jedzenia, a wy jak macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach i dajcie znać, czy byście może jakoś lepiej potrafili osobie z problemami ze wzrokiem wytłumaczyć, gdzie coś się znajduje. Smacznego!